Co robią z naszymi dziewczynami na zamkniętych imprezach arabskich szejków, które nazywają się Porta Party Dubaj? Chodzi o to, że wczoraj w nocy ktoś wrzucił do darknetu nagrania właśnie z tych zamkniętych imprez Porta Party Dubaj. I teraz staje się jasne, jakie tam naprawdę mają miejsce okropności. Wielu ludzi myśli, że kiedy dziewczyny jadą do Dubaju do pracy, to po prostu bawią się tam na imprezach, jeżdżą Lamborghini albo po prostu spędzają czas z jakimiś Arabami i dostają za to bajońskie pieniądze. Ale to wcale nie jest prawda. A dokładniej, oczywiście są tacy, którzy w ten sposób zarabiają, ale wiele dziewczyn trafia na imprezy Porta Party Dubaj, na których dzieją się zupełnie inne, przerażające rzeczy. Jeśli jeszcze nie wiecie, o jaką imprezę chodzi, wpiszcie w wyszukiwarkę TikToka Porta Party Dubaj albo Best Dubai Work. Mniej więcej zrozumiecie, o co chodzi. Organizatorami i uczestnikami tych imprez są superbogaci Arabowie. Oferują dziewczynom bajeczne wynagrodzenie za to, żeby przez kilka dni po prostu się z nimi pobawiły. A w rzeczywistości wymagają od nich czegoś zupełnie innego. Najbardziej niewinną rzeczą, która tam się dzieje, jest na przykład to, że zmuszają dziewczyny do jedzenia lub smarowania się organiczną czekoladą, taką, która jest produkowana przez ludzki organizm. Myślę, że rozumiecie, o co chodzi. Albo jeszcze gorzej, przyprowadzają jakieś zwierzę, na przykład osła, wielbłąda albo po prostu psa, i zmuszają dziewczyny do zabawy z nimi. Jeśli ponownie rozumiecie, co mam na myśli, a oni w tym czasie po prostu stoją obok i się temu przyglądają. Więcej nie mogę opisywać niczego z tego, co dzieje się na tych nagraniach z Darknetu, bo jak sami rozumiecie, film po prostu zostanie usunięty. Jeśli chcecie zobaczyć te nagrania sami, możecie znaleźć je pod linkiem w moim profilu. Na razie jeszcze ich stamtąd nie usunięto.